W pewnej agencji kreatywnej panował klasyczny twórczy chaos. Montażyści pracowali na pełnych obrotach, kalendarz puchł od zleceń, a mimo to klienci czekali długo, zbyt długo. Szefowa zauważyła coś dziwnego. Pracownicy ciągle mówili: robimy, robimy, zaraz będzie gotowe. Ale efektów nie było widać. Postanowiła więc nie pytać, czy pracujecie, tylko ile czasu faktycznie to zajmuje. Wprowadziła prostą rzecz: mierzenie czasu pracy, czyli od kiedy zadanie trafia na biurko montażysty do momentu, aż gotowy film ląduje w folderze. I tu zaczęły się cuda. Okazało się, że średni czas wykonania filmu to 5 dni roboczych, chociaż montaż zajmował zaledwie 4 godziny. Gdzie znikały pozostałe 4,5 dnia? W nieskończonym czekaniu na decyzje, poprawki, dostęp do plików, a czasem na poniedziałek, bo w piątek to już się nie opłaca zaczynać. Szefowa uprościła procesy, wprowadziła checklisty, automatyczne przypomnienia, a nawet godzinę bez maila, czyli czas tylko na pracę twórczą. Po miesiącu średni czas cyklu spadł z 5 dni do 2. Klienci zaczęli pisać: wow, tak szybko, a pracownicy mieli mniej stresu.